Gościmy dziś w Ostrołęce w MSCDN-ie wybitnego socjologa z Uniwersytetu Gdańskiego, badacza, edukatora, do tej pory znanego nam bardziej jako specjalistę od fonoholizmu i osobę, która prowadzi Fundację Dbam o Mój Zasięg, doktora Macieja Dębskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, jak pan myśli, kto dziś wygra wybory w Stanach?
Mam nadzieję, że demokracja. Mam swojego kandydata. Chciałbym, żeby to była pan Kamala Harris oczywiście.
Miejmy nadzieję, że tak będzie.
No, ale dobrze, że głosują. Dobrze, że bardzo wysoka frekwencja wyborcza jest. Rzeczywiście dzisiaj nie tylko Stany, bo w sumie również Polska jest dość mocno podzielonym krajem politycznie, światopoglądowo, religijnie. Myślę sobie, że naprawdę potrzeba całemu chyba światu, nie chcę tutaj wyolbrzymiać, ale to, co może spajać ludzi i przybliżać do siebie i zakopywać podziały, to po prostu dobre relacje z najbliższymi, a tych bardzo często brakuje.
No właśnie. I z tym pan dzisiaj do nas przyjeżdża.
Tak, przyjeżdżam z tym. Rzeczywiście możecie mnie kojarzyć, szanowni państwo, z fonoholizmem, z uzależnieniami od nowych technologii, ale po 8-9 latach prowadzenia fundacji, Fundacja Dbam o Mój Zasięg bardzo mocno skręca w stronę takich miękkich rzeczy, jak właśnie relacje, więzi, bo okazuje się, że to są najważniejsze czynniki chroniące dzieci, młodzież przed jakimkolwiek wejściem w problem, w tym problem e-uzależnień. Więc to nie jest tak, że jestem od sasa do lasa i zajmuję się wszystkim. Relacje, zdrowie psychiczne, profilaktyka depresji jest bardzo ściśle powiązana ze światem cyfrowym dzieci i młodzieży. Ten świat cyfrowy jest coraz bardziej cyfrowy. Ten świat cyfrowy jest coraz usłany większymi niespodziankami na plus i na minus. No i dobrze byłoby pozostawać w dobrych więziach i relacjach z najbliższymi, żeby nie zrobić głupot w sieci i żeby na przykład telefon komórkowy, czy media społecznościowe, czy jakiekolwiek inne rozwiązania, dzisiaj sztuczna inteligencja na przykład, żeby to, z czego korzystamy, rzeczywiście bardziej nas wspierało, niż nas oddalało od siebie.
A czy te relacje, o których mówimy, to jest dalej element idei 3 razy R?
Tak, cały czas rama, rytuał i oczywiście relacje. No tak to już jest, że oczywiście Każdy dom ma swoje problemy. I nie ma, jak to mówią, nie ma domku bez ułomku. Natomiast ważne jest to, abyśmy i w gospodarstwach domowych, ale też w szkole, bo dzisiaj też dużo o szkole będziemy mówić, żeby tworzyć taką przestrzeń, gdzie wspólnie zastanawiamy się nad tym, jak ten dom czy jak ta szkoła powinna wyglądać, gdzie mamy różnego rodzaju rytuały, które nas spalają, jednoczą, coś, co wiąże nas ze sobą, chociaż jesteśmy naprawdę odmiennymi jednostkami i w szkole mamy naprawdę odmienne problemy. Natomiast no nie da się tworzyć dzisiaj dobrej edukacji bez relacji. Ja wiem, że edukacja to relacja, taki slogan jest może dość dobrze wyświechtany, za tą relacją kryje się mnóstwo innych rzeczy, bo to jest kwestia komunikacji, to jest kwestia stanowienia, to jest kwestia wpływu na to, co się dzieje w szkole, to jest kwestia nie tylko relacji między uczniami, ale relacji między nauczycielami a nauczycielami na przykład, czy nauczycielami a rodzicami, więc jeżeli zadbamy o relacje w szkole, w domu, czy w sąsiedztwie, w naszej najbliższej okolicy, tylko będziemy zyskiwać, czy to edukacyjnie, czy moralnie, czy po prostu jako ludzie.
Badania są przerażające. Depresja dotyka wielu z nas. Jak z tym walczyć?
Ja bym w ogóle unikał słowa walczyć, bo jak ja słyszę, że mam z czymś walczyć, to od razu mi się kojarzy, że muszę nałożyć zbroję, <clears throat> jakiś oręż po prostu wziąć do łapy i jest to tak bardzo mocno konfrontacyjne. Oczywiście rzeczywiście jest tak, że dzisiaj zdrowie psychiczne i poziom zdrowia psychicznego dzieciaków, młodzieży kształtuje się na bardzo niskim poziomie, ale to nie jest tak, że nie możemy z tym nic zrobić. Oczywiście brakuje wielu rzeczy na poziomie rządowym, dostępu do jednak bliskich form wsparcia w zakresie ochrony zdrowia psychicznego. Szpitale psychiczne są dzisiaj przepełnione, psychiatryczne. Długo czekamy na dostęp do psychiatry, a do psychiatry dziecięcego to już w ogóle. No ale mamy psychologów szkolnych, więc o nich możemy zadbać, możemy zdjąć z mit z psychologa szkolnego, że do psychologa idzie się za karę. Możemy tworzyć przestrzenie w szkole, które nawiązują czy dbają o relacje. To oczywiście cała kwestia różnego rodzaju edukacji, psychoedukacji, której dzisiaj bardzo brakuje w szkołach. Powinniśmy więcej mówić w szkołach o emocjach, o tym, jak je rozpoznawać, jak ich nie negować, co to znaczy zamrozić się w emocjach. Powinniśmy bardzo dużo rozmawiać właśnie o takich kwestiach psychoedukacyjnych, jak wpływać na obniżony nastrój, czym się różni depresja od obniżonego nastroju czy od kryzysu psychicznego, bo łatwo pomylić te pojęcia.
Więc ta edukacja na poziomie szkoły jest bardzo istotna, a na poziomie domu jak najbardziej również. Ale gdybym miał coś polecać rodzinom, co można od już zastosować, żeby polepszyć relacje w domu, to warto byłoby na przykład częściej jeść wspólnie posiłki rodziców z dziećmi, bo się okazuje, że to jest jedzenie dziecka, wspólnych posiłków dziecka i rodziców jest czynnikiem tak bardzo ładującym zdrowie psychiczne, że gdybyśmy o tym wiedzieli i zawsze o tym pamiętali, to być może przeorganizowalibyśmy sobie nasz kalendarz jednak troszkę, żeby z tymi dziećmi częściej być przy stole.
Wow!
Oczywiście bez obecności nowych technologii.
Tak. Przyjechał Pan do nas dzisiaj i to będzie tour, duży tour.
Tak, jestem u Państwa dzisiaj w Ostrołęce, dziś i jutro. Mam 4 spotkania z różnymi grupami. Najczęściej są to oczywiście nauczyciele, psycholodzy, pedagodzy szkolni. Przywiozłem ze sobą różnego rodzaju prezenty, bo czas świąteczny się zbliża, a dobrze byłoby, żeby w każdej szkole, albo przynajmniej w tych, w których dzisiaj będę i jutro, były jakaś trwała obecność, więc przygotowałem piękne plakaty, które będzie można zawiesić w szkołach. Oczywiście przygotowałem prezentację, no i chciałbym wspólnie ze środowiskiem szkolnym, ale też zainteresowanymi, bo przecież środowisko szkolne, nauczyciele, psycholodzy, pedagodzy to również oczywiście rodzice, więc no, chciałbym po prostu porozmawiać na spokojnie, nie strasząc, pokazując najnowsze wyniki badań, które prowadzi Fundacja Dbam o Mój Zasięg, czy Fundacja Unaweza Martyny Wojciechowskiej, bo przecież te badania też fundacja dla niej wykonywała, więc no, będziemy rozmawiać rzeczowo i będziemy szukać właśnie tych czynników chroniących nas przed tym, żeby nie wejść w problem i tych właśnie chroniących w postaci, jak zbudować dobrą relację z najbliższymi.
Świetnie. Za chwileczkę już się zaczyna pierwsza konferencja. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.